Dostaliśmy ostatnio pod filmem o piekle dzieci narcyza ten komentarz. I powiem wam, że przeczytałem go kilka razy. Coś w nim jest takiego, że po prostu nie mogłem przestać o nim myśleć. Chłopcy cierpią o wiele bardziej, ponieważ są bardziej czuli i wrażliwi od dziewczynek. Chłopców społeczeństwo tresuje, by ustępować dziewczynkom, przepuszczać je w drzwiach i im usługiwać, a to tylko napędza narcystyczne matki do manipulacji synami, którzy są w dzieciństwie bezbronni. Narcystyczne matki lubią przede wszystkim kontrolować. Ten jeden krótki tekst to tak naprawdę obraz ukrytej, mrocznej prawdy o tym, jak społeczeństwo i rodzina potrafią ukształtować z chłopca idealną ofiarę. Dlatego dzisiaj zrobimy coś, czego jeszcze nie robiliśmy w takim stopniu. Przeprowadzimy na tym komentarzu psychologiczną sekcję zwłok. Krok po kroku pokażemy wam, jak społeczna tresura i toksyczna relacja z matką tworzą przepis na złamane życie. Obnażymy mechanizmy, które po cichu niszczą za zamkniętymi drzwiami.
Zanim jednak zaczniemy, chcę coś bardzo jasno podkreślić. Ten film nie jest atakiem na autora komentarza. Wręcz przeciwnie. Patrzymy na te słowa jak na krzyk o pomoc, jak na symptom znacznie szerszego, głębszego i często niewidzialnego problemu. Autor, być może nie do końca świadomie, stał się głosem tysięcy mężczyzn, którzy przeszli przez podobne piekło. Ten komentarz działa jak soczewka. Skupia w sobie dekady błędów wychowawczych, szkodliwych stereotypów i społecznej presji, o której musimy w końcu zacząć mówić głośno i bez strachu. Potraktujmy więc te słowa nie jako oskarżenie, ale jako materiał dowodowy w sprawie o złamane męskie poczucie wartości.
Ważne przypomnienie. Pamiętaj, że narcyzm to nie kwestia płci.
Tu mówimy o zachowaniach, o schematach, nie o kobietach ani mężczyznach.
Narcyz może mieć każdą twarz i każdy głos.
A jeśli mówimy on albo ona, to tylko dla uproszczenia, bo schematy nie mają płci.
Rozłóżmy ten komentarz na czynniki pierwsze. Pierwsze zdanie. Chłopcy cierpią o wiele bardziej, ponieważ są bardziej czuli i wrażliwi od dziewczynek.
Czy to prawda?
Cóż, sprawa jest złożona. To jeden z tych mitów, które mają w sobie ziarnko prawdy, ale są opakowane w niebezpieczne uogólnienia. Faktem jest, że wrażliwość emocjonalna nie ma płci. Dzieci, i chłopcy, i dziewczynki, rodzą się z bardzo podobnym potencjałem do odczuwania całego wachlarza emocji. Chociaż niektóre badania neurobiologiczne wskazują na subtelne różnice w sposobie przetwarzania czy wyrażania emocji między płciami, to psychologia nie potwierdza tezy, że jedna płeć jest z natury bardziej wrażliwa.
Skąd więc to przekonanie, że chłopcy cierpią bardziej? Odpowiedź leży nie w biologii, ale w kulturze. Od małego chłopcy dostają komunikaty, które brutalnie tępią ich naturalną wrażliwość. Chłopaki nie płaczą. Bądź twardy, nie mazgaj się. Kiedy dziewczynka płacze, często dostaje pocieszenie. Kiedy płacze chłopiec, jest zawstydzany. Jego emocje są unieważniane. Uczy się go, że okazywanie smutku, strachu czy bezradności to oznaka słabości, coś niemęskiego.
W efekcie chłopiec nie przestaje czuć. On po prostu uczy się te uczucia w sobie tłumić, spychać je tak głęboko, jak się da. I to, co autor komentarza nazywa większą wrażliwością, jest w rzeczywistości ogromnym, niewyrażonym cierpieniem. To ból, który nie ma ujścia, który fermentuje w środku i prowadzi do napięcia, problemów z agresją, a w dorosłości do depresji czy lęków. Chłopiec nie cierpi bardziej, bo jest bardziej wrażliwy. Cierpi bardziej, bo społeczeństwo odmawia mu prawa do tej wrażliwości.
Druga część komentarza. Chłopców społeczeństwo tresuje, by ustępować dziewczynkom, przepuszczać je w drzwiach i im usługiwać.
I tu znowu dotykamy stereotypu, który trzeba rozbroić. Jasne, istnieje pewien kulturowy skrypt dżentelmena, ale sprowadzanie społecznej tresury chłopców tylko do uległości wobec kobiet to ogromne spłycenie znacznie bardziej niszczącego mechanizmu.
W wielu polskich domach wciąż dominuje model wychowania mocno zakorzeniony w tradycji. Socjalizacja chłopców jest tam nastawiona na sukces zawodowy i finansowy, który później ma być głównym miernikiem ich męskości. Uczy się ich rywalizacji, siły, niezależności i, co najważniejsze, tłumienia emocji.
Taki model twardziela ma katastrofalne skutki. Chłopiec uczy się, że jego wartość nie leży w tym, kim jest, ale w tym, co osiągnie, że jego potrzeby emocjonalne są nieważne, że nie wolno prosić o pomoc, bo to porażka. To nie jest tresura do uległości. To tresura do odcięcia się od samego siebie, do budowania fasady siły, za którą kryje się emocjonalna pustka i potworna niepewność. I właśnie ta fasada, ta wyuczona nieumiejętność mówienia o własnych potrzebach tworzy idealne warunki dla manipulatora. A najgroźniejszym manipulatorem w życiu dziecka może być jego własna matka. I takim sposobem dochodzimy do sedna, do ostatniej, najważniejszej części tego komentarza. A to tylko napędza narcystyczne matki do manipulacji synami, którzy są w dzieciństwie bezbronni. Narcystyczne matki lubią przede wszystkim kontrolować. To jest zdanie klucz, które łączy wszystko w toksyczną całość. Chcę tu być dobrze zrozumiana. Nie stawiam medycznych diagnoz. Mówię o niszczącym wzorcu zachowań, który idealnie wpisuje się w definicję narcyzmu. Matka o takich cechach charakteryzuje się brakiem empatii, ogromną potrzebą bycia w centrum uwagi i traktowaniem dziecka nie jako osobnej istoty, ale jako przedłużenia samej siebie. Jak ona działa? Po pierwsze, jej miłość jest zawsze warunkowa. Syn jest kochany i akceptowany tylko wtedy, gdy spełnia jej oczekiwania i przynosi jej chwałę. Nie ma miejsca na jego własne pasje czy potknięcia. Każda próba autonomii jest traktowana jak zdrada i karana chłodem, szantażem emocjonalnym lub poczuciem winy. Po drugie, jest mistrzynią manipulacji. Nie liczy się z uczuciami dziecka. Potrafi mu wmawiać, że bez niej jest nic, nie jest nic wart, że świat jest zły, a tylko ona go ochroni. Buduje jego zależność, bo zależnością najłatwiej się steruje. I po trzecie, jej głównym motywem jest kontrola. Chce kontrolować życie syna, jego decyzje, relacje, a nawet jakby się dało, to i myśli. Robi to, by zaspokoić własne potrzeby, kompletnie nie zważając na dobro dziecka.
A teraz połączmy te kropki. Wyobraźcie sobie tę tragiczną synergię.
Z jednej strony mamy chłopca, którego od małego uczy się, by nie ufał swoim emocjom. Słyszy: nie czuj, bądź silny, twoje potrzeby się nie liczą. Z drugiej strony ten sam chłopiec trafia na matkę, która mówi mu: nie dasz rady beze mnie. Twoje życie należy do mnie, masz spełniać moje oczekiwania.
Co powstaje z takiego połączenia? To jest fabryka. Fabryka, która produkuje mężczyzn głęboko niepewnych swojej wartości, odciętych od uczuć i niepotrafiących stawiać zdrowych granic. Mężczyzn, którzy w dorosłym życiu albo panicznie boją się bliskości, albo wchodzą w kolejne toksyczne związki, odtwarzając ten sam niszczący wzorzec z dzieciństwa. Taki mężczyzna nie ufa ani sobie, bo nauczono go, że jego uczucia są złe, ani światu, bo matka wpoiła mu, że jest on wrogi. Staje się ofiarą idealną dla toksycznych partnerek, bezwzględnych szefów, dla każdego, kto umie wykorzystać jego wyuczoną bezradność i głód akceptacji.
Długofalowe skutki takiego wychowania są dewastujące i często niewidoczne gołym okiem. To nie są siniaki. To głębokie rany wydarte w psychice, wydrążone w psychice.
Mówimy tu o chronicznym poczuciu winy i wstydu, o przekonaniu, że jest się w jakiś sposób wybrakowanym, niewystarczającym. Mówimy o problemach z tożsamością. Taki mężczyzna często nie wie, kim jest i czego chce, bo całe życie realizował cudzy scenariusz.
Pojawiają się stany lękowe, depresja, perfekcjonizm, który jest desperacką próbą zasłużenia na miłość, której nigdy nie dostał bezwarunkowo. Taki człowiek staje się więźniem oczekiwań matki, nawet jeśli jest już dorosły i mieszka setki kilometrów od niej. Jej krytyczny głos zaczyna brzmieć w jego własnej głowie, stając się jego wewnętrznym krytykiem. To jest dramat mężczyzny, który pozornie ma wszystko – pracę, rodzinę, a w środku czuje przerażającą pustkę. Dramat kogoś, kto nie potrafi zbudować zdrowej relacji, bo albo boi się odrzucenia, albo sam zaczyna kontrolować, bo tylko taki model miłości poznał.
Czy z tej pułapki da się uciec? Czy można przerwać ten toksyczny schemat?
Tak. Droga jest cholernie trudna, ale jest możliwa.
Po pierwsze, świadomość. Samo to, że oglądasz ten materiał i zaczynasz rozumieć te mechanizmy, to już jest rewolucyjny krok. Nazwanie problemu to pierwszy etap do odzyskania kontroli.
Po drugie, zacznij stawiać granice, nawet małe. To nie musi być wielka konfrontacja. Gdy matka próbuje podjąć za ciebie decyzję, powiedz spokojnie, ale stanowczo: dziękuję, ale sam o tym zdecyduję. Gdy wywołuje w tobie poczucie winy, odpowiedz: rozumiem, że tak to widzisz, ale ja mam inne zdanie. Każda, nawet najmniejsza granica to cegiełka w budowie twojej autonomii.
Po trzecie, odzyskaj kontakt ze swoimi emocjami. Pozwól sobie czuć. Jeśli czujesz złość, przyznaj to. Jeśli czujesz smutek, daj sobie do niego prawo. Twoje uczucia to twój wewnętrzny kompas. Musisz nauczyć się go na nowo odczytywać.
I wreszcie, po czwarte, szukaj wsparcia. Dla wielu osób terapia jest potężnym, a często najskuteczniejszym narzędziem do przepracowania traumy z dzieciństwa. Rozmowa z profesjonalistą, który to wszystko rozumie, może pomóc ci zbudować poczucie własnej wartości na zupełnie nowych, zdrowych fundamentach. Ten jeden komentarz otworzył prawdziwą puszkę Pandory. Ale mam głęboką nadzieję, że ta nasza wspólna, psychologiczna sekcja zwłok pokazała wam, że na samym dnie tej puszki jest też nadzieja.
Nadzieja, która rodzi się ze zrozumienia, świadomości i odwagi, by coś zmienić. Przełamywanie pokoleniowych traum to cicha rewolucja, która dzieje się w każdym z nas. I to od nas zależy, czy przekażemy te rany dalej, czy zdecydujemy się w końcu je w sobie uzdrowić.
A teraz chcę usłyszeć was. Czy rozpoznajecie te wzorce w swoim życiu, w życiu bliskich? Czy doświadczyliście tej tresury do tłumienia emocji? Czy mieliście do czynienia z narcystyczną kontrolą? Podzielcie się tym w komentarzach. To niezwykle ważne, żebyśmy o tym rozmawiali, żeby te historie w końcu ujrzały światło dzienne.
A jeśli ten materiał dał Wam do myślenia, zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwoneczek, bo będziemy dalej, bez znieczulenia, rozbrajać te najtrudniejsze tematy. Do usłyszenia.
Dzięki, do zobaczenia.